Jesteście, szanowni państwo, elitarną grupą reprezentującą szczególną tężyznę fizyczną, kondycję, najlepszy stan samopoczucia psychiczny i najlepszy stan kondycji fizycznej. Jesteście elitą narodu. I najwyraźniej to komuś przeszkadza. Najwyraźniej ktoś chce doprowadzić do tego, żebyście na wiosnę już tak tęgo i rzeźko się nie prezentowali. Szanowni Państwo, przede wszystkim tu jest stosowana strategia gotowania żaby, dzielenia na plasterki i zarządzania przez strach. Zauważcie, zauważcie, antagonizuje się poszczególne grupy społeczne. Wam teraz podbiją bębenka, z wami premier miło porozmawia, a jutro która branża zostanie wzięta na celownik? Nie dajcie się podzielić, nie dajcie się napuszczać. Polacy, którzy chodzą do sali gimnastycznej, na Polaków, którzy chodzą do kościoła, Polacy, którzy chodzą do teatru, na Polaków, którzy chodzą na polowanie do lasu. Nie dajmy się napuścić jedni na drugich. Jesteśmy wolnymi ludźmi. Nasza wolność to nie jest łaska pańska. To nie jest przywilej. To nie jest coś, na co władza może ewentualnie nam zezwolić, jak będziemy grzeczni. Nie. Owszem, bardzo, bardzo życzę wam sukcesu na waszym skromnym odcinku. Skromnym, no wiadomo, to są setki tysięcy ludzi, to są łącznie miliony ludzi, których władza próbowała w ostatnich dniach unieruchomić. Życzę wam zatem sukcesu w tych rozmowach. Darowanemu Gowinowi nie zagląda się w zęby, więc proszę bardzo. Ale pamiętajcie, że na tym się nie skończy. I nie dajcie się wykorzystać jako liderzy tresury narodu. Nie dajcie się wykorzystać jako prymusi w tym procesie konformizowania całego społeczeństwa. Atomizacja, niszczenie rodzin. Co to jest, że wesele do 20 osób i nie wolno zatańczyć? Kto to wymyślił? To jest zdjęte z sufitu.
Co to jest, że noworodki są odbierane matkom w szpitalach pod pretekstem walki z pandemią? Co to jest, że starzy, chorzy ludzie nie mogą się doprosić kapelana z sakramentami? Co to znaczy, że na sorach czekają godzinami ludzie z prawdziwymi problemami zdrowotnymi? Owszem, nowotwory, niewydolność rozmaitych rzeczy, organów, które mogą się w człowieku zepsuć. I oni czekają godzinami i nie mogą się doczekać opieki w szpitalach, na oddziałach, które są zamknięte z przyczyn politycznych na użytek tej wielkiej operacji. Nie dajcie się wykorzystać w tej operacji. Spotkajmy się w Warszawie za tydzień, 24, na centralnej manifestacji o wolność. Ta wolność, jeśli zostanie odebrana komukolwiek, wszyscy na tym stracimy. Z Panem Bogiem i do zobaczenia za tydzień, 24.
Konfederacja, wolność i niepodległość.